Człowiek jesteś, jeśli jesteś człowiekiem, nie zabijesz.
Wojciech Plewiński uważał, że zrobienie zdjęcia teatralnego to nie jest tylko płaska rejestracja chwili. Na zdjęciu teatralnym musi być widoczny i aktor, i reżyser ze swoimi zamiarami, i scenograf, i autor kostiumów. Zdjęcie teatralne dla Wojciecha Plewińskiego było zawsze wielotematyczne.
Wojciech Plewiński, jak przychodził do teatru, to było święto. Sesja zdjęciowa była zapowiadana parę tygodni wcześniej, żeby aktorzy przygotowali się do tego psychicznie, żeby mieli czas, ponieważ nad każdym zdjęciem Wojciech Plewiński spędzał wiele czasu.